Dzień dobry Państwu, niedziela, 15 dzień grudnia. Idziemy tutaj do kościoła Świętego Maksymiliana, bo w sali parafialnej dzisiaj premiera najnowszego filmu dokumentalnego Grzegorza Brauna Gietrzwałd 1877, Wojna Światów. Zapraszam.
Sam chciałem oglądać ten film i szukałem na internecie, szperałem, nigdzie nie mogłem go znaleźć, więc zadzwoniłem do Polski. No i poprosiłem o film. Tak się zaczęło.
I co? I po prostu
I po prostu dostałem pozwolenie, tak, dostałem pozwolenie od kancelarii Grzegorza Brauna na ten film. No i widzimy.
proszę powiedzieć, ile osób było zainteresowanych w organizowaniu, tak bym to nazwał. Komu trzeba podziękować oprócz pana?
To ja myślę, że najlepiej by było, to było tak, jest cztery osoby, to jestem ja, Adam Rachwał, jest też Jacek Mosor, który tutaj przyniósł nam ekran i projektor, jest pan Maciek Zając i pan Darek, a nazwisko nie pamiętam.
Puskas.
Puska, tak.
Super, to dziękujemy w takim razie. No i chyba dużym zainteresowaniem się.
No widzę, że tak, nawet żeśmy się nie spodziewali takiego zainteresowania.
No to pięknie.
Także jesteśmy zadowoleni.
To pięknie, dziękuję bardzo. A jeszcze chciałem na koniec dopytać, a jakby ktoś inny chciał organizować, to jaka droga?
Dziękuję.
Jak by pan polecał? Z kim się kontaktować?
Kontaktować się w Polsce, na internecie wyszukać po prostu strony Grzegorza Brauna i po prostu tamtymi śladami iść.
Czy to jest kopia jakaś CD, czy to jest z internetu?
Nie, to jest specyficznie dla nas, dostaliśmy kopię i to jest tylko i wyłącznie dla nas.
Rozumiem, czyli tak samo w innych miejscach, w innych miejscach.
Jest kodowana. W innych miejscach wszyscy dostają swoje osobiste kopie, tak, które specjalnie są kodowane, żeby nie było żadnych wylewów, przelewów.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.
Pan też się zaangażował w to, żeby ten film tutaj mógł być wyświetlany.
No tak jest.
Dlaczego? Skąd to zainteresowanie u pana?
Akurat no, czytałem dużo o Gietrzwałdzie i jak byłem w Polsce we wrześniu, to miałem okazję go zobaczyć. No, co prawda troszeczkę byłem zmęczony po locie samolotem, także pół przespałem, dlatego postanowiliśmy zorganizować tutaj nowy pokaz, żebym zobaczył go w całości.
Czego się pan spodziewa?
A no, przede wszystkim może zmiany świadomości naszego społeczeństwa w kwestii globalnej geopolityki i po prostu no, może uświadomienie sobie pewnych faktów historycznych, które lubią się powtarzać i odniesienie ich do obecnej sytuacji, którą mamy teraz.
A panie doktorze, kiedy się pan po raz pierwszy dowiedział o Gietrzwałdzie?
A jakieś parę lat temu, 3-4 lata temu.
No właśnie, to jest taka jak gdyby tajemnica Poliszynela gdzieś.
Tak, no jest to po prostu historia, która w ogóle nie ma jakby miejsca w naszej historiografii i po prostu no dobrze, że są ludzie, którzy promują informacje na ten temat.
I pan jest jednym z nich. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Tak, właśnie z kolegą Adamem Rachwałem i właśnie tak właśnie zobaczyliśmy ten właśnie pana film i I mean, przez pana właśnie, jak pan robił interview z Grzegorzem Braunem, jak na premierze w Warszawie chyba, to, czy było w Polsce wtedy.
Tego filmu? To nie mój film, to <laughs> broń Panie Boże.
I z Adamem właśnie tak się, parę osób się tak zaangażowaliśmy w ten film w sensie, a właśnie ja pracuję w branży filmowej właśnie i a robię technical directing, czyli to jest różne reklamy, seriale i różne, więcej techniczna sprawa w filmie branżowej, czyli więcej behind the set.
A czym się pan na co dzień zajmuje? I co pan robi? A dlaczego Gietrzwałd? Dlaczego to pana jakoś...
To jest taka historia i takie rzecz, coś o tym się nie mówiło. Ja się tak naprawdę dowiedziałem od pana Grzegorza, od reżysera o tym filmie i tak naprawdę przez dużo, dużo lat nikt o tym właśnie nie mówił.
No właśnie, ciekawe dlaczego.
I właśnie w tym sensie właśnie się zaangażowaliśmy w ten film, aby pokazać i poprzestrzenić ten film w sensie, żeby jak najwięcej Polonii i tak samo international, żeby pokazać, że coś takiego się ukazało i żeby rozprzestrzenić ten cały subject i to, co właśnie co się ujawniło, powiedzmy, w Polsce.
No dziękuję panu bardzo, bo widzę, że pan ma tutaj profesjonalny sprzęt, który pan dostał.
Tak, właśnie spróbowaliśmy jak najlepiej tutaj przynieść, żeby był najlepszy odbiór dla naszych widzów. Tak samo nie spodziewaliśmy się, że będzie taki aż duży odbiór, ale to jest jedna z premier, powiedzmy, w Kanadzie. Jeszcze będziemy próbowali w Brampton zrobić i może tak samo w Toronto.
Dziękuję bardzo.
Tak, żeby może krzesła w tą stronę.
Dlaczego państwo przyszli dzisiaj na film?
Bo wiemy, o czym jest film i to jest bardzo ważna sprawa.
A byli państwo w Gietrzwałdzie kiedykolwiek?
Nie, ale mamy nadzieję, że pojedziemy.
A czy to nie jest dziwne, że jedyne objawienia maryjne w Polsce po polsku są tak jakoś dziwnie zapomniane?
Bo pewnie jest w takim miejscu trochę zapomnianym.
I dlatego pan myśli.
Tak myślę.
Dziękuję bardzo i miłego oglądania.
Wszystkiego dobrego.
Dlaczego na ten film tutaj zawitaliście, panowie? Marek i Jacek.
Ponieważ go poleciłeś.
<laughs> Rozumiem, dziękuję bardzo za miłą reklamę.
4, 5, 6.
A ty, Marku?
A słyszałem wiele o tym filmie i postanowiłem zobaczyć go na własne oczy.
Nazywam się Maciej Zając i mam zaszczyt przywitać Państwa na kanadyjskiej premierze filmu Gietrzwałd 1877 Wojna Światów w reżyserii Grzegorza Brauna. Na początku prosiłbym ojca Bogusia o poprowadzenie modlitwy.
Tak jest trochę. Ja też Was witam bardzo serdecznie. Dziękuję, że przybyliście. Miejsce mamy piękne, ekran też nadzwyczajny, dostarczony. Dzięki organizatorom, którym bardzo, bardzo też dziękuję, że wszystko dopięli na ostatni guzik. Ktoś tam się podłącza, ale to my jesteśmy przyzwyczajeni, że podsłuchują, nie? Także nic nas nie dziwi. Kochani, witam Was i też niech to będzie przeżycie przede wszystkim związane i z naszą wiarą, i z polskością dla umocnienia. No i dobrze znać historię, patrzeć z różnych stron na to samo wydarzenie, żeby też człowiek miał czym więcej informacji, czym więcej łaski, tym bliżej jest człowiek prawdy. Łaska i wiedza to jest to, na czym Pan Bóg buduje i dlatego dał nam i serce, i rozum, abyśmy mądrze to wykorzystywali. Kochani, pomodlimy się też na samym początku, abyśmy też byli wsparci pomocą nieba, jedną z najstarszych modlitw Kościoła, która ma już prawie 18 czy 17 wieków. Powstańmy i polećmy się przez ręce Maryi Zbawicielowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona.
Interwencji, która uchroniła naród polski przed kolejną insurekcyjną prowokacją i w wymierny sposób przyczyniła się do odzyskania przez Polskę niepodległości 40 lat później.
Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tego wydarzenia. Przede wszystkim ojcu Bogdanowi, proboszczowi naszej parafii, za możliwość pokazu w sali Otwarte Serce. Fundacji Osuchowej, a szczególnie pani Katarzynie, asystentce pana Grzegorza Brauna, za udostępnienie filmu. Adamowi Rachwałowi, Darkowi Pukasowi za inicjatywę sprawczą, Jackowi Mosorowi z firmy Cinecru za oprawę techniczną oraz panu Andrzejowi Kumorowi z redakcji Goniec za patronat medialny oraz młodzieży i seniorom za pomoc w przygotowaniu sali. Film opowiada o historii walki z narodem polskim, wiarą katolicką w okresie Kulturkampfu. Niestety, dzisiaj mamy nową odsłonę tej samej batalii. Oto niemiecki koncern Lidl planuje wybudowanie ogromnego kompleksu utylizacji odpadów w bezpośrednim sąsiedztwie sanktuarium w Gietrzwałdzie. Jeśli inwestycja ta powstanie, na zawsze zniszczy niepowtarzalny charakter tego miejsca. Jest sprawą skandaliczną, że na miejscu prawnie chronionego parku krajobrazowego Doliny Pasłęki, w miejscu, gdzie normalny obywatel nie może postawić wyższego płotu, niemiecki koncern dostaje pozwolenie na prowadzenie takiej inwestycji. Gietrzwałd to nie śmietnik, ale nasze dobro narodowe. Apelujemy do władz o wycofanie zgody na tę inwestycję i domagamy się wysokiego odszkodowania od niemieckiego koncernu. Apelujemy o wspieranie Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu. Więcej informacji można uzyskać na stronie stoplidl.pl. Jeśli chcielibyście Państwo wesprzeć tę akcję oraz Fundację Osuchową, można złożyć ofiarę przy wyjściu z sali. Za wszelkie ofiary serdecznie Bóg zapłać.
Szczęść Boże! Kłaniam się moim rodakom w Mississauga, w Toronto, w Ludowej Republice Kanady. Kłaniam się gospodarzom tego miejsca, w którym Państwo się dzisiaj zgromadziliście. I ja tam bywałem kiedyś w waszych okolicach. Bywałem nieraz jeszcze w moim poprzednim życiu jako reżyser, dokumentalista, gawędziarz. Bardzo dziękuję za gościnę tylokrotną, bardzo dziękuję za życzliwość i życzliwy odbiór moich filmów dokumentalnych.
Dziś po latach wracam w tym charakterze. Wracam jako reżyser, dokumentalista w chwili wytchnienia, chwili przerwy od moich obecnych zajęć dorywczych, ale przedłużających się zajęć parlamentarnych przez kilka lat w Warszawie, teraz w Eurokołchozie, w Brukseli czy tu w Strasburgu, gdzie ten krótki komunikat nagrywamy parę dni wcześniej. Zapraszam Państwa na projekcję filmu Gietrzwałd 1877 Wojna Światów. To jest film, szanowni Państwo, wojenny, zgodnie z tytułem. To jest film, w którym się sporo strzela, są wybuchy, technika pola walki, intrygi dyplomatyczne, napięcia geostrategiczne, a punktem, w którym wszystkie wątki się zbiegają i cała intryga się wyjaśnia, jest Gietrzwałd. Małe, nawet nie miasteczko, wioska wówczas w XIX wieku i dziś w XXI wioska na Świętej Warmii. Wówczas Prusy Wschodnie, zabór niemiecki, cesarstwo, Kulturkampf, a więc walka z polskością, walka z katolicyzmem i później przez cały XX wiek pierwsza wojna, druga wojna, Trzecia Rzesza, wcześniej Republika Weimarska, później PRL. To wszystko nie sprzyjało Gietrzwałdowi. To wszystko było przeciwko Gietrzwałdowi. Kolejne reżimy nie hołubiły Gietrzwałdu. Kolejne pokolenia rządzących nie wkładały wysiłku w to, żeby Polacy lepiej uświadomili sobie, lepiej zrozumieli, jakim skarbem, narodowym skarbem jest dla nas Gietrzwałd. To, co wówczas się wydarzyło tamtego lata, gorącego lata 1877 i to wszystko, co z tego wynikło. Ja Państwa zapraszam na ten film wspólnie z jego producentem, a moim przyjacielem i kolegą z ławy poselskiej, posłem Włodzimierzem Skalikiem. Wspólnie ten film zrealizowaliśmy, oczywiście w znacznie szerszej liczbie naszych współpracowników, współrealizatorów, współautorów tego filmu. Film to jest sport zespołowy, a nie indywidualny. I I zajęło nam to 6 lat od pierwszego spotkania z księdzem profesorem Krzysztofem Bielawnym, którego Państwo widzicie, zobaczycie na ekranie w tym filmie. Ksiądz profesor Krzysztof Bielawny napisał taką książkę Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Spotkaliśmy się, zanim jeszcze ta książka zeszła z prasy drukarskiej, ale to spotkanie zainspirowało nas tak bardzo, żeśmy się zabrali raźnie do pracy, najpierw nad skromną naszą książeczką, potem nad filmem, no ale właśnie lata pokomplikowały te nadchodzące lata nieco cykl pracy. Ostatecznie ukończyliśmy tę pracę w roku 2024 i teraz Państwu ten film prezentujemy. Prezentujemy go w poczuciu, że to jest najważniejsza sprawa naszego życia. To jest temat na pewno mojego życia, reżysera, dokumentalisty, temat wiodący. Nic ważniejszego mi się wcześniej nie trafiło. Żadna sprawa większego kalibru nie była przedmiotem mojej pracy reżyserskiej i moich dociekań historyczno-naukowych. Właśnie Gietrzwałd to jest pewien punkt dojścia. No i mam nadzieję, że obejrzawszy film Państwo przyjmiecie ten pogląd, że to jest w ogóle najważniejszy moment w naszej historii, w historii nowoczesnego narodu polskiego i że rzeczywiście, tak jak ksiądz profesor Krzysztof Bielawny to zdiagnozował, ścieżka do niepodległości zaczyna się w Gietrzwałdzie. No i prezentujemy Państwu ten film w przededniu niemalże wielkiej rocznicy. Za 2,5 roku, latem 2027, upłynie 150 lat, półtora wieku od tamtych wydarzeń. I znowu wyrażam nadzieję, że obejrzawszy film Państwo podzielicie ten pogląd, że to bardzo ważna rocznica, której nie wolno nam przespać, nie wolno nam jej zmarnować, nie wolno nam przegapić rocznicy półtora wiecza Gietrzwałdu. Dlaczego? Dlatego, że chodzi nie tylko o sprawy zamierzchłe, historyczne, chodzi nie tylko o wzruszenia patriotyczne i uniesienia religijne, które należą do przeszłości. Chodzi o przyszłość narodu polskiego. I tak jak w roku 1877 Polacy zobaczyli się i policzyli się po raz pierwszy w tak ogromnej liczbie Pół miliona w ciągu paru miesięcy tam w Gietrzwałdzie, tak i w roku 2027, jeśli nie będzie końca świata wcześniej, jeśli nie będzie wojny światowej. Mam nadzieję, tam się zobaczymy, tam się policzymy i, szanowni państwo, zrealizujemy ten sam scenariusz odzyskiwania niepodległości przez Gietrzwałd. A wtedy, w 1877 zdążyli do Gietrzwałdu dotrzeć, kiedy jeszcze trwały objawienia Najświętszej Marii Panny w Gietrzwałdzie. Jedyne takie w Polsce uznane, potwierdzone przez władzę kanoniczną, władzę duchowną, jedne z 12 takich w całym świecie, w całych dziejach. Jest Fatima, jest Lourdes, jest Gwadelupa i jest nasz Gietrzwałd na tej krótkiej liście. Więc kiedy jeszcze trwały objawienia, trwały całe lato, zdążyli tam dotrzeć Polacy z ziem wszystkich trzech zaborów i z wychodźstwa, z wygnania, z emigracji i wyobraźcie sobie Państwo, nawet i zza Atlantyku zdążyli dotrzeć do Gietrzwałdu, kiedy jeszcze objawienia trwały. A więc cóż za niezwykła sytuacja, bez mediów społecznościowych, bez Facebooka, Twittera, bez telefonu komórkowego i bez tanich linii lotniczych Polacy docierają do Gietrzwałdu w drugiej połowie XIX wieku. No więc my mamy łatwiej, szanowni państwo. Obejrzyjcie film i odczujcie tę samą powagę sytuacji i tę samą wolę Bożą. Poczujcie i już od zaraz, od jutra, od dziś zacznijcie szykować się do waszej pielgrzymki, waszej wyprawy do Gietrzwałdu najdalej latem 2027. Zapraszam na projekcję. Proszę o cierpliwą uwagę, ale obiecuję, że jakkolwiek nie czulibyście się Państwo dobrze zorientowani w polskiej historii, w dziejach ojczystych, ten film przyniesie Wam sporo informacji, których wcześniej nie znaliście, do których wcześniej nie dotarli wasi nauczyciele, wasi profesorowie. I to będą informacje ważne, potencjalnie istotne dla lepszego zrozumienia tego, co dziś się dzieje, bo i dziś toczy się ta sama wielka gra mocarstw, niestety bardzo często przy nikłej świadomości innych narodów, przy nikłej świadomości, niedostatecznej świadomości arkanów tej wielkiej gry mocarstw, Między innymi wśród Polaków. No więc, ponieważ mam nadzieję wszystkim nam zależy na tym, żeby Polska nie stała się po raz kolejny w tej wielkiej grze pionkiem, który będzie podstawiony do zbicia, żeby Polska nie stała się kartą, którą się zrzuci jakąś blotką w tej wielkiej rozgrywce. Polecam ten film jako vademecum historii ojczystej, po to, żeby jeśli coś ma się powtórzyć, to właśnie to pospolite ruszenie, które poprowadziło Polaków do Gietrzwałdu latem 1877 i które zaowocowało ledwie parę dekad później odzyskaniem niepodległości. Kłaniam się Państwu, z Panem Bogiem, zapraszam na film.
Do końca XVIII wieku wojny między głównymi państwami europejskimi były wojnami o dominację kontynentalną. O dominację.